Panie i panowie, czeka nas naprawdę wielki pojedynek. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, a dzisiaj ze mną jest Lachu. Witam cię bardzo serdecznie.
Siemanko, witam bardzo serdecznie. Nie wiem, kiedy ostatnio graliśmy Pack and Play, a naprawdę nie pamiętam.
Dokładnie, ale jest dobra okazja, bo słuchaj, jak my gramy, to gramy na grubo, prawda?
Si.
Przygotowaliśmy naprawdę dzisiaj sporo fifa pointsów. Lachu coś już tam otwierał. Na razie mówi, że nie jest do końca zadowolony, ale jestem przekonany, że dzisiaj będzie uśmiech na twarzy. Do czasu, bo potem trzeba będzie zagrać mecz, jak to zawsze w Pack and Play.
Do czasu, aż squickselluję twoje karty, to wtedy byłoby super, nie?
No właśnie, to chciałem w drugą stronę też powiedzieć. <laughs> A więc Pack and Play, ale wyjątkowe, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest Oyakata. I posłuchajcie o wyzwaniu, które dla nas przygotowali. A więc na naszych kontach znajduje się po 12 tysięcy FIFA pointsów i mamy dokładnie 3 minuty na otworzenie dowolnych paczek i zrobienie składu. Najpierw rundę rozegram ja, później Lachu. Dlaczego 3 minuty? Bo dokładnie tyle trwa przygotowanie dania Oyakata Pad Thai Chicken, czyli dania z makaronem inspirowanego kuchnią tajską, gdzie aromatyczne przyprawy takie jak kolendra oraz imbir wzmacniają orientalny charakter potrawy. Ja jednak przygotuję dzisiaj Korean Barbecue, czyli orientalne danie z makaronem inspirowane kuchnią koreańską o charakterystycznym grillowym smaku mięsa wołowego w słodkiej marynacie z sosu sojowego i oleju sezamowego w połączeniu z pikantnością chili. Konsumpcja w trakcie rundy Lacha. Jeżeli w wyzwaniu któremuś z nas wystarczy czasu, to za szybko sprzedanych zawodników możemy dokupić pomoc do składu. A jeżeli komuś brakowałoby czasu, a skład nie byłby gotowy, bierze pierwszego zawodnika z filtrem najnowszy na daną pozycję. Oczywiście przegrany quickselluje całą pierwszą jedenastkę. Dobra Lachu, ja już jestem gotowy. Czy masz 3 minuty na zegarku?
Si, przygotowane, mogę klikać.
Dobra, to startuj mnie, startuj mnie.
3, 2, 1, start.
Dobra, lecimy, słuchajcie, 12 tysięcy, chyba będę przewijał, bo możesz mi tak mówić, jak będzie 2 minuty albo minuta.
3 minuty ruszyło. Nie musisz! Nie śpiesz się.
Dobra, przewijam, nie ma walkoutu, tym bardziej jak nie ma walkoutu, co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Paczka za... O, no! Fantastycznie zaczyna...
Jcob, to co tam u ciebie? Ale opowiedz mi na spokojnie.
Wow! O, paczka za 83! Przypominam, słuchajcie, to jest naprawdę dużo fifa pointsów. Dobra, lecimy. Czy będzie walkout, czy przewijamy od razu? No, nie, no nie, no co my tutaj...
Jedna paczka jest warta ile? Z 80 zł chyba?
No, ale dobra, Rashford jest. Rashford jest, to nie jest źle. Maguire, dobra, wymienię go, żeby go mieć ewentualnie. Przypominam, że wszystko powyżej 20 tysięcy mogę wykorzystać na kupienie zawodnika, albo ewentualnie sprzedać, których tam trafiłem, jeżeli chodzi o najnowszych. Natomiast Lachu,
<laughs>
czy ja mogę coś tutaj, co ja mogę tu powiedzieć? Dobra, ich sprzedaję od razu.
Ale masz obrońcę. Masz obrońcę, jest dobrze. Minęła prawie minuta, no, od 5, jeszcze 5 sekund.
Nie no. Już minuta? Dobra, to muszę przewijać już, muszę przewijać.
Nie musisz. Nie no, zostaw, czekaj, zobaczmy.
No nie.
<laughs> W paczkach za 100k!
No nie może, to jest niemożliwe.
100k pieniążków!
Niemożliwe. Niemożliwe to jest. Jeszcze nie miałem ani jednego walkoutu, nie? Czy mi się wydaje?
Nie miałeś, nie miałeś. A nie musisz mieć.
No nie.
Zaraz się popłaczę przecież, co tu się dzieje? Ale dobra, mam Martiala, mam Rashforda i będę walczył o nie wiadomo co będę walczył, nie?
Harry Maguire, <laughs> ale tam już po raz kolejny.
Maguire. Dobra, ostatnie 200, 2000 fifa pointsów, to jest niemożliwe, stary. O, dobra, muszę przewinąć, nie wiem, kto to był, ale żeby mieć czas, dobra, kto?
Jest walkout. Walkout był.
Jezu, Handanowicz.
Handan, ale masz bramkarza, to jest zawsze pozytyw.
Wow, super, dobra, lecę szybko do składu, który tutaj mam przygotowany. Ile mi zostało czasu?
Została ci minuta, panie kolego.
Minuta, dobra,
Minuta dokładnie 10 teraz. Od najnowszych.
najnowsze, dobra, i teraz tak, oczywiście złote, i teraz tak. Co my tu mamy? Chyba, tutaj Rashford na pewno był, pamiętam, więc Rashford, dobra. Martial na pewno też był. No teraz zadaniem moim nie jest tak naprawdę... Okej, zróbmy jeszcze tak, o, bo tam miałem jednego brązowego zawodnika, którego... Alderweireld, niech będzie, dobra.
No, Premier League ci posypało, widzę.
Premier League trochę tu. Milner, serio? Nie no, proper nie. Ja tylko otwierałem te, nie? Więc tylko tutaj te karty.
Tak.
A zrobimy bramkarz Handanowicz, no ale nie mam żadnego. Pope. O, Pope'a sobie zabierzemy.
A weź, nie, nie musisz.
Lewa obrona.
20 sekund.
Mars. Ile zostało?
17, 16. <laughs> No serio, serio, serio.
Serio? Całkowicie? O nie!
Będę odliczał. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie! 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 Nie!
No dobra, pierwszego z brzegu bierz po prostu.
Dobra, dobra, pierwszego z brzegu biorę, pierwszego z brzegu. Tyle.
A tam był James, ale szkoda.
O,
Czyli to jest twój skład, tak?
to jest. A i tak wybrałem chyba najlepszych zawodników, jakich miałem, oprócz Handanowicza. Teraz oczywiście na ławkę sobie dam tutaj, znaczy mogę dać tych, których trafiłem, takich lepszych, no ale ich nie mogę użyć, wiadomo, no bo nie zdążyłem ich dać na ławkę.
Okej.
Jeżeli Lachu, ty zdążysz dać na ławkę, to możesz ich użyć, nie?
No Williana mogłeś.
Oczywiście.
Okej. Podence tam był fajny jeszcze, z tego co widzę. W ogóle dużo Premier League miałeś.
Ale za dużo oglądałem te... A, mogłem szybciej jeszcze tam to robić.
A ja ci mówiłem, nie śpiesz się, spokojnie.
No. Dobra, no nic, dobra. Słuchajcie, zrobiłem, idę sobie przygotować oczywiście moje danie i zaraz tura Lacha. Dobra, ja już jestem z powrotem, moje danie jest gotowe, oczywiście Korean Barbecue, taki smak wybrałem. Lachu, masz 3 minuty na zrobienie swojej tury.
O, dobra.
Czy jesteś gotowy? Ja się będę tutaj...
Tak.
Teraz ja usiądę, oprę się, będę się delektował, a ty będziesz się stresował. Bo uwierz mi, 3 minuty to wcale nie jest dużo.
Wiesz co, ja tradycyjnie jak na moich odcinkach, to u ciebie też ci powiem smacznego, proszę bardzo.
Gotowy? Dziękuję bardzo, w takim razie, no i co?
<clears throat> Mogę?
Uwaga, 3, 2, 1, poszło, start. No.
Dobra.
Co tam, Lachu, u ciebie? Jakie paczki?
Nie wiem.
Szybko, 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 szybko.
Bez oczywiście...
Donnarumma, dobra.
Na razie nie ma walkoutu. Witam w moim klubie. Znaczy, miałem jeden walkout, ale...
A ja wziąłem, a ty, ja sobie skickselowałem w ogóle tyle tych. <laughs> Muszę patrzeć na duplikaty. To jest...
Właśnie, patrz na duplikaty, żeby tam nic nie wypadło.
Nie wiem, czy nie było różowo. Nie, Fabinho.
Nie. No ale Fabinho to już jest naprawdę dobre trafienie.
Fabinho. David Luiz, Diaby, Ndombele, Premier League, przydasz mi się. Dobra, reszta może lecieć na Quicksell. Szybko, odświeżaj. Come on.
No.
To staram się, wiesz, to przyspieszać na maksa.
2 minuty 15 sekund. O, jest walkoucik, ale ty już miałeś dwa walkouty, nie?
Jest walkout, jest walkout, jest walkout. O! Ohohoho!
O nie, no serio?
Dobrze. Czy to cię boli, Jacob?
Boli mnie, bo jeszcze ani razu Kante nie trafiłem w tej Fifie.
Dobra, ja szukam taktycznie po prostu Premier League.
To jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł.
Szybko, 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 szybko. Ile jeszcze mi zostało? Trzy paczki. O rany.
Minuta 46. No nie musisz wszystkiego wykorzystać, ale pamiętaj, żeby skład jeszcze zrobić.
A ty wszystko wykorzystałeś?
Tak, no.
No to muszę.
<laughs> Teraz żaden.
Dobra, już nie patrzę teraz, tak? Tylko otwieram. Come on. Minuta do końca, czy... Ej, no szybciej się tego nie da, klikam.
Minuta 30. Minuta 30 do końca.
Klikam, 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 klikam.
Alana miałeś. Kurde. Alan z Kante to będzie.
To nic. Ostatnia. Znaczy, Alana miałem w duplikatach, czy nie?
Ostatnia?
Nie. Dobra, nie ma tutaj nic, czyli <laughs> super paczki u mnie też. Isko, dobra. Szybko! Quick.
Masz minutę 4 sekundy na ułożenie składu.
Dobrze.
Uwaga. O kurde, jak Lachu tutaj. Jaki sprytny.
Tak. Tylko nie mam trochę, kurde, ofensywy.
40, 45 sekund.
Zostało?
Podpowiem ci, masz Jamesa.
A to nie o to chodzi, ale... Szybko, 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 szybko.
22 sekundy.
Dobra. Ale lipa.
Watkins.
Ty, no. Richarlison? O.
A nie wiem, czy ty go trafiłeś, czy nie?
No właśnie nie wiem, kurde. Czy ja mógłbym mieć brązowych?
<laughs> Masz najnowszych ustawionych, czy nie?
Nie.
Nie, nie mogłeś mieć.
Nie mogłem mieć, dobra, koniec.
Koniec! Teraz pierwszych lepszych, czyli na... No mówię, nie wiem, co z tym Richarlisonem.
Ja tego Richarlisona usunę i pierwszego lepszego stąd, tak jak mówiłeś.
Czyli z najnowszych daj, nie? Złoty najnowszy.
Tak, złoty najnowszy.
A masz, okej.
Rysiu Quaresma, obok był Ferran Torres, jest James, no tak jak mówiłeś.
Jest James, no.
I na napastniku będzie...
Uwaga.
O, jest, dobrze, Rodriguez.
A, nie jest źle.
Jest szybki, ale nie ma zgrania. Uff, dobra. Ławkę sobie uzupełnię oczywiście już tak randomowo.
Ale fajnego masz obrońcę prawego.
Co tam jest? Zaraz zobaczę, bo tak się śpieszyłem.
Nie widziałeś, nie? Nie widziałeś, kogo tam dałeś.
O.
<laughs> Nie prawego, środkowego prawego, przepraszam.
A tu João Moutinho!
<laughs> Ale jest z Portugalii, przynajmniej...
Ale czekaj, mogę ich teraz zmienić, czy już nie mogę tak?
A, no możesz, a co?
Dobra, to ja sobie tak to zmienię tylko. No, tak to resztę nie ruszam oczywiście.
No dobra, słuchajcie, mamy nasze 3-minutowe składy gotowe. Moim zdaniem powinno być lepiej w paczkach, co ty o tym myślisz?
No stary, dużo lepiej. Chociaż ja trafiłem walkout. Kto był moim walkoutem?
Chociaż Kante, ty masz o co walczyć. Kante, fajna sprawa.
Kante był moim walkoutem i kto?
Fabinho trafiłeś.
No właśnie. A gdzie jest Fabinho?
Nie wiem, gdzie jest Fabinho.
Ale...
Zgubiłeś Fabinho.
No jest. Będziesz siedział tutaj za karę i patrzył teraz.
No jest.
Tak?
Dajcie nam chwilę i widzimy się w meczu.
Tak jest. No niestety twojego składu nie zobaczę, ale może kiedyś się doczekamy.
Niestety, ale słuchaj Lachu, to jest rewanż. Ostatnio pokonałeś mnie 5-1. Bolesna porażka na turnieju wielkim. Teraz muszę się odegrać, rozumiesz?
Co ja mogę? No tak wyszło, no. <laughs> A mecz meczowi nierówny.
Tak wyszło, no.
Zobaczymy, co się będzie działo teraz.
Znaczy, mnie najbardziej tutaj cieszy, powiem szczerze, że mam Martiala i Rashforda.
Oj tak.
Ty masz Kantę, ale...
Oj.
A ja mam Milnera.
No, powiem ci, że wolałbym mieć chyba Rashforda i Martiala niż Kante.
No.
Bo oni więcej są w stanie zrobić niż Kante.
Tak, mówisz? O, jeszcze Rysiek. No jeszcze mnie tu Ryśkiem będziesz, no na pewno.
A wiesz, co jest najgorsze? On ma 4 gwiazdki sztuczek.
Serio?
Tak. Zepsuli mi Ryśka.
Wrócić mu. O, kolego. Kolego. Alderweireld, o ciebie też walczę, Alder.
A ty masz dobrą obronę. O, Kante. No i to jest właśnie... O nie!
Nie tam! Nie, to przecież Rashford wychodził!
Haha! Gol czy nie?
Watkins, no gol, gol!
O chłopie!
What the... Ale bramę tutaj mi Watkins strzelił. Czy Lachu z Watkinsem na spółkę partnerzy, widać dobrze.
Ale to nie tak miało być, ale no dobra.
Okej, no dobra. O nie, Watkins. Nie dokładaj do tego 5-1.
A to jest Chile, on jest dobry.
Nie dokładaj do tego 5-1, proszę, wcześniejszego. Nie!
Jest Watkins! Ronaldo Cieszynka, tak, pasuje ci.
Ty, ale co tu się stało co to Zyle zrobił teraz w tym momencie? Odskoczył od Watkinsa.
No, nie wiem, ja zrobiłem tam, jak to się nazywa?
Heel to heel? Nie.
Heel to heel, chill to chill.
To ja mam teraz chill, 2-0, super.
No to najgorszy wynik.
Okej, ale spokojnie. No właśnie, zapamiętaj to.
Kurde, nie zdążę.
Okej.
O, i to jest piękny kick-off po 2-0.
2-1, 2-1.
Ja.
Kick-offik, lecimy dalej. Teraz powstrzymać tylko.
No nie, to jest klasyczna FIFA, ja już to czuję. Tu, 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 tu. Nie, nie.
Ale, kurczę, wiedziałem, że co bym nie zrobił, to byś tam był, więc... Okej, Kolarow? Kolarow! 2-2! No nie, no to jest po prostu niesamowite.
Jaka bramka, nie, po prostu nie.
Nice, lecimy, panowie.
Nie.
Nie. O, wow!
O, stary.
Uf, uf, uf. Ale se pograł na szczęście. Niecelnie, dobra, 2-2.
Kurde.
Nie jest źle, słuchajcie. Nie jest źle. Watkinsem bramka najładniejsza twoja, ale też nie koniec.
Ajajajajaj. Wiesz co, ten Rodriguez to on jest szybki i tyle po prostu, nie?
Są takie karty, Lachu, no.
Kurczę, a na ławce mam takiego Viniciusa na przykład, a bym sobie go wpuścić.
Watkins też.
A, idź pan. Tu wiedziałem, że tu poda i
Aaaa, Rashford w końcu się udało! Ryzykowne podanie, ale jest. Tak jest.
Ja pierniczę, z 2-0 na 3-2, no przecież to jest <laughs> niepojęte.
Mamy 3-2. Nie no, już nie pozwolę. O.
Mówisz coś? Nie!
<laughs> Poprzeczka, słupek!
Ty!
No nie no, to jest już, to jest hit. To jest hit, to było piękne, Lachu.
Przepraszam, bo musiałem odreagować.
Naprawdę. Poprzeczka, słupek.
Nie wierzę w to! Ładnie odebrał. Co ty mi z tym faulem tutaj, co? <laughs> Ale Watkins jest bohaterem dzisiaj.
Brawo. Watkins bohater. Kurde, bo jak widziałem to podanie, to wiedziałem, że ty już tu praktycznie strzelisz, więc liczyłem na to, że jeszcze może coś na...
Kanty, kanty, kanty. Oj.
O!
Ale rozciągnięte.
Ładne podanie.
Bardzo, bardzo fajnie.
Ładnie. Czemu ja to zrobiłem? A może dlatego, żeby Watkins to...
Zrobiłeś to dobrze, zrobiłeś to...
No nie, ej, bez przesady.
Dobrze! W końcu nie ja.
Bez przesady.
<laughs> Coś chcesz powiedzieć o słupkach?
W sumie to w prętach jest 2-1 dla ciebie nadal.
No w sumie tak, no tak, tak, tak. O nie.
Okej. A!
Dobrze, Patricio!
Nie!
Karny? Nie, co jest? Rysiu, jak ty masz 70 tempa, co ja mogę? Ale mogę tak. Nie, nie! Nie! To miała być rzutka!
No nie! No nie!
Rysiu, co oni ci zrobili?
No nie! No nie, no to jest akcja tego meczu, naprawdę, Lachu. A! O, Pop, dobrze. Szczerze, to było mocne uderzenie.
Dobra, może teraz Zełwa.
O!
Ja to w bramce widziałem.
Ja też myślałem, że to jest bramka, już się chciałem denerwować, ale na szczęście nie.
<laughs> Już się chciałem O nie, no Kante. Kropeczka jakaś. O nie, co? Skąd tu się Milner wziął?
<laughs> Tak jest! Lachu zdezorientowany, nie spodziewał się tego.
Jak hiszpańskiej inkwizycji prawie, ale co tam Milner za...
Nikt się tego nie...
No, nie.
Nie mam pojęcia, ale Milner pomógł. Milner pomógł. Oj, Lachu będzie jakieś tutaj taktyki ustawiał.
Chyba, kurczę, teraz świeża krew by się przydała z przodu.
Ale trzeba powiedzieć, gdyby nie Martial i Rashford tam z przodu, którzy... I Watkins też w sumie. Którzy mieszają.
Wiesz co, ja bym bardziej bym wyróżnił jeszcze tego Tony'ego na obronie.
O, no, Alderweireld mocno. I teraz patrz.
Robi robotę. Tym Milnerem, kurczę.
Nie, no już teraz... To musi być koniec!
GG.
I 4-3. Wygrywam. Ale no... Dobry meczyk. Naprawdę bardzo dobry meczyk.
Dobry.
Oli Watkins u ciebie 3 bramki.
Dobry mecz.
Wszystkie strzelił.
Chyba tak, czekaj. 3 bramki Watkins. No, no, no.
Słuchajcie, i teraz przechodzimy do bardzo fajnego momentu. Lachu, do twojego składu.
A, już, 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 już. Poszedł Kante, poszedł João Moutinho.
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słuchajcie, jak widzicie, Lachu teraz już usuwa.
A, idźmy.
My wam bardzo dziękujemy za oczywiście uwagę. Dziękujemy Oyakacie za rzucenie nam wyzwania. Ja się bardzo dobrze bawiłem, Lachu, mam nadzieję, że ty także. Coś innego na pewno.
Też.
No i oczywiście
Naprawcie mi tylko Rysia i będzie dobrze. Ławkę też, czy nie?
poprawcie Rysia. Nie, no ławki nie musisz, no.
Uff, Fabinho został, przynajmniej tyle.
Zakładam, że... A, patrzcie, jeszcze coś zyskał, jeszcze coś zyskał. Jeszcze na koniec, Lachu, szybkie pytanie. Mamy dwa smaki, Korean Barbecue i Pad Thai Chicken. Który preferujesz, czy jadłeś już?
Korean barbecue już zjadłem, a pad thai chicken sobie zjem dzisiaj w takim razie. O!
No i o to chodzi, trzeba przetestować. Bardzo dobrze, my wam dziękujemy bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam też na kanał do Lacha. Tam i FIFA, i piłka nożna, zależny, który wybierzecie. A tymczasem dzięki wam za uwagę, trzymajcie się na razie i do usłyszenia.
Piona.